Jak sprawić, aby jakieś działanie przyniosło skutek? To oczywiste, należy ćwiczyć tak długo, aż nabędzie się odpowiednich umiejętności. Wiedzą o tym wszyscy, dzieci w szkole i sztabowcy planujący kampanię. W czasie drugiej wojny światowej amerykańska flota bombowców została zatrudniona do zniszczenia Niemiec i Japonii. Trzeba przyznać, że z zadania wywiązała się dość dobrze, ale jak pokazały archiwa, zanim ciężkie bombowce skutecznie zniszczyły przemysł i infrastrukturę nieprzyjaciela, najpierw zaczęły zrzucać bomby nad poligonem. Ale nie byle jakim. Był to poligon, na którym amerykańscy architekci wybudowali makiety niemieckich i japońskich miast. Otóż w stanie Utah, jakieś sto kilometrów od Salt Lake City, niedaleko miejscowości Dugway, wybudowali poligon doświadczalny, na którym skonstruowali dwie wioski. Wioska była rzecz jasna terminem umownym, bo tak naprawdę chodziło o zbudowanie pewnej liczby domów na określonej przestrzeni. Obok nich wzniesiono bunkier, z którego obserwowano skutki nalotów. Obie wioski stały bardzo blisko siebie. Jedna została nazwana wioską japońską, a druga wioską niemiecką. Wojskowi zdawali sobie sprawę z tego, że zabudowa przedwojennych miast japońskich zdecydowanie różniła się od zabudowy aglomeracji niemieckich. Oznaczało to tyle, że należało atakować oba rodzaje zabudowy w różny sposób. Sprawa była poważna, bo amerykańscy planiści potrzebowali domów dokładnie takich, jak stały w Niemczech i Japonii, a nie podobnych. Dlatego zatrudnili architektów, którzy pracowali w Niemczech i w Japonii, a którzy doskonale znali typ domów budowanych w obu krajach. Przy budowie wioski japońskiej uczestniczył Antonin Raymond, Amerykanin czeskiego pochodzenia, który spędził wiele lat w Japonii na budowie domów. Oto jego projekt domu wykonany już po wojnie. Rękę do tego przedsięwzięcia przyłożył też Boris Leiming, który badał pożary w Japonii, a nawet napisał raport o wielkim pożarze w Tokio w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Jeśli chodzi o wioskę niemiecką, to największy wkład do jej powstania mieli Erich Mendelsohn, Konrad Wachsmann, którzy doradzali w kwestii takiej jak technika budowlana i zastosowane materiały. Erich Mendelsohn był w latach trzydziestych w Niemczech czołowym architektem, który zaprojektował wiele budynków. Między innymi był głównym architektem wrocławskiego domu handlowego Kameleon. Jako wrocławianin dodam, że przez niektórych mieszkańców miasta Kameleon jest uważany za budowlę ikoniczną. Jednak po dojściu Hitlera do władzy Mendelsohn jako osoba pochodzenia żydowskiego musiał opuścić Niemcy. Mendelsohn trafił do U S A, gdzie kontynuował karierę. Z kolei Konrad Wachsmann był projektantem, który rozwijał styl Bauhaus, a po wojnie był liczącym się architektem ocierającym się o styl Camp.
Jak widać, amerykańskiej armii pomagali bardzo znani architekci, o których do dziś wspomina się w książkach. Poza tym byli jeszcze Paul Zucker, Hans Knoll i George Hartmüller, którzy zadbali o to, aby w domach były elementy wyposażenia niemal identyczne z autentycznymi. Zespół projektowy odtworzył z najmniejszymi detalami osiedla z obu państw osi, to znaczy odwzorował rozkład klatek schodowych, konstrukcję więźby dachowej i ulokowanie okien, mebli, a nawet ubrań i zabawek. Wioski były wielokrotnie bombardowane z samolotów. Te próbne czy też testowe ataki zaowocowały licznymi wnioskami. Na przykład wojsko wybrało bomby, które najlepiej nadawały się do określonych celów. Jeśli chodzi o bombardowanie Japonii, to do ataków używano głównie bomb kasetowych M sześćdziesiąt dziewięć. Okazały się one skuteczniejsze od bomb M czterdzieści siedem wypełnionych olejem kokosowym, gumą i benzyną oraz M pięćdziesiąt, która była mieszanką magnezu, aluminium i tlenku żelaza. Testowano też bombę nietoperzową, czyli ładunki zapalające przymocowane do nietoperzy. Następnie broń zastosowano do ataków. Jaki był ich efekt? Ataki. Zdjęcia wioski niemieckiej, które Państwo oglądali, pochodzą z lat dziewięćdziesiątych. Dach zbudowano w latach sześćdziesiątych. Z wioski japońskiej po którymś bombardowaniu nic nie zostało i nie została już ona odbudowana.